Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku podcastu Oczami Dziecka w cyklu Happy to znaczy szczęście, realizowanym we współpracy z marką Bella Baby Happy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o emocjach, o ich znaczeniu w życiu nie tylko dziecka, ale również naszym, w życiu dorosłego człowieka, każdego z nas. A moją gościnią jest Wiktoria Dróżka. Dzień dobry, Wiktorio.
Dzień dobry, witam.
Wiktorio, skupimy się na początku na emocjach dziecięcych. Chciałabym zadać takie pytanie słowem wstępu. Czy jest taka granica wieku, kiedy możemy mówić o emocjach, rozmawiać z dziećmi o emocjach i tych naszych, które one obserwują, i tych ich oczywiście, które odczuwają, a które nie zawsze potrafią nazwać?
No ja właśnie myślę, że nie ma tej granicy, że w zasadzie już mamy badania, że już w życiu prenatalnym dziecko czuje nasze emocje.
Mhm.
Na przykład jak mama się wycisza przy danej muzyce, to warunkowanie też jest takie jakoś w umyśle dziecka, że mama wtedy jest zrelaksowana i jemu też jest przyjemnie.
Mhm.
No i w zasadzie, jak sama powiedziałaś, dziecko przeżywa wraz z mamą, wraz z rodzicem i to przede wszystkim chodzi o przeżywanie i towarzyszenie niż o mówienie przede wszystkim na początku.
Mhm. Mhm.
Więc też potem, jak dziecko przychodzi na świat, jest, myślę sobie, totalnie zdezorientowane, nie wie, co się dzieje. Jest to czasami, no, bardzo często strach, w ogóle lęk, tak, co to się dzieje, tyle bodźców. No i wtedy bardzo ważne jest takie poczucie, że rodzic no, mniej więcej wie, co robi, tak, jest przy tym dziecku, jest ta bliskość, jest kojenie mlekiem, bliskością, no też mówieniem, nawet jeśli dziecko wtedy nie rozumie, ale przede wszystkim to jest taki moment towarzyszenia, kojenia.
Mhm.
Więc oczywiście wraz z wiekiem, im starsze dziecko, tym wtedy więcej jakoś tego aspektów do zaopiekowania, prawda, że emocje składają się i z aspektu fizjologicznego, poznawczego i behawioralnego, więc potem jest jakby więcej możliwości do zaopiekowania, w sensie więcej dziecko rozumie, słyszy, więc możemy tłumaczyć różne rzeczy, ale najpierw chodzi o to takie towarzyszenie.
Mhm.
Dziecko też nas, my też dziecko modelujemy, więc dziecko bardzo dobrze nas obserwuje, tak, co się dzieje, kiedy mama jest smutna, kiedy jest szczęśliwa, kiedy jest zła. Więc jeśli bym mówiła o granicy, to jej nie ma. To ona jest tak naprawdę od początku życia dziecka już w wieku prenatalnym, tylko ona coraz bardziej się rozszerza potem ten obszar do zaopiekowania tymi emocjami.
Mhm. Mhm.
Dziękuję Ci bardzo. A jak już mówisz o rozszerzaniu, tak, tego obszaru, no to wchodzimy powiedzmy w ten wiek dziecka, kiedy te emocje zaczynają być coraz bardziej intensywne. Pewnie ono ma 2, 3 latka, 4. Jak zacząć takie rozmowy, kiedy to pole się już rozszerza?
Ja w ogóle chyba nie lubię mówić, jak zacząć, tak?
Mhm.
Bo ja myślę, że dobrze by było, żeby to było przede wszystkim naturalne, tak?
Mhm.
Myślę sobie, że często słyszę w gabinecie właśnie, żeby nauczyć się mówienia o emocji. No nie ma podręcznika od emocji, prawda? Nie ma tak, że zawsze wiadomo, co zrobić, że jest jakiś schemat. To jak się zamkniemy w jakichś takich schematach, to tym trudniej nam będzie. Ja myślę sobie, że jedną z ważnych rzeczy jest dostrajanie się. Takie przyglądanie się, co dziecko może przeżywać. No przykładowo, jak dziecko na przykład występuje lęk separacyjny i wali na przykład piąstkami w drzwi, bo tata wychodzi do pracy, no to wtedy możemy jakoś, prawda, mówić, że no, rozumieć to jako typową złość, no, rozpacz nawet dziecka, czy smutek i jakoś nie mówić, no nie płacz, tylko właśnie płacz, płaczesz, bo przeżywasz smutek, bo coś ci dolega, bo przeżywasz rozstanie.
Mhm. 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 Mhm.
A więc nazywanie, takie rozumienie, przetwarzanie wraz z dzieckiem tych emocji, jakoś też tak otwieranie się na rozmowy wraz z dzieckiem, czyli językiem dziecka, czyli na przykład czytanie bajek i jakoś szukanie elementów wspólnych, na przykład bohaterów, którzy przeżywają jakieś dane emocje, które mogą jakoś nawiązać do rozmowy o tym, co dziecko w tym czasie przeżywa.
Mhm. Mhm.
Tak sobie też myślę o tym, że to, co jest ważne w tym mówieniu o emocjach, to na przykład czasem my jako dorośli możemy więcej zaobserwować, a dziecko jeszcze może nie wiedzieć, co się dzieje, bo na przykład, nie wiem, zobaczy pieska i się, nie wiem, poczuje fizjologicznie jakoś, nie wiem, czy dreszcz, czy jakoś odskoczy, tak? No i wtedy możemy powiedzieć, że widzę, może, że się boisz, bo jakoś pierwszy raz widzisz pieska albo piesek zaszczekał, a nie, żeby mówić jakoś nie bój się, tak? No dlaczego mamy zaprzeczać emocjom dziecka? Bo to przecież utrwala potem takie myślenie, że no, jak się boisz, to od razu jakoś albo zminimalizuj tę emocję, albo jakoś zaprzeczaj, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jakoś widzieć te emocje, nazywać językiem dziecka, jakoś tak dostrajać się, ale też jakoś przede wszystkim opiekować się tymi emocjami.
Mhm.
Czyli ten dorosły jest też po to, żeby jakoś starać się rozumieć.
Mhm.
Może nie od razu wiedzieć, co się dzieje, ale zastanawiać się z dzieckiem, tak? Domyślać się.
Wiktoria, troszkę już odpowiedziałaś na pytanie, które chcę zadać za chwilę, <laughs> ale jednak je zadam, bo powiedziałyśmy już, że można wesprzeć się książkami, że nie ma czegoś takiego jak rozpoczęcie tych rozmów, bo to zaopiekowanie się tymi emocjami powinno być od samego początku. Natomiast zapytam tak wprost, czy ten język tych rozmów powinien być bardziej dojrzały, dorosły, czy może warto jednak troszeczkę sięgnąć po dziecinny, powiedzmy, tak, bardziej zrozumiały dla dziecka sposób mówienia.
Ja myślę, że zdecydowanie podążać za tymi etapami rozwoju dziecka, bo jeżeli ten język będzie za trudny, to po prostu nie zrozumiemy się z dzieckiem i to dziecko stanie jakoś bardziej, szybciej stanie się jakoś dorosłe, niż byśmy może właśnie chcieli, niż powinno to być.
Mhm. Mhm. Mhm.
Po to są różne podręczniki właśnie dla dzieci w takim wydaniu bardziej bajkowym, dziecięcym, żeby ten język dopasować do rozwoju, do etapu rozwoju dziecka.
Mhm.
Myślę sobie, że samo przeżywanie emocji jest trudne i jeśli ten język jeszcze skomplikujemy, to tym będzie to trudniejsze.
Mhm. Niezrozumiałe, prawda?
Tak, mamy jakoś podążać, towarzyszyć, a nie jeszcze bardziej komplikować.
Mhm. Pewnie. Powiedziałyśmy już troszkę o tym, czym się możemy wesprzeć, bo chciałabym taką pigułkę dla rodziców tej wiedzy tutaj troszkę zawrzeć. Opiekować się tymi emocjami, wesprzeć się książkami. Czym jeszcze można się wesprzeć?
Ja sobie myślę, że w ogóle rozmowami na pewno z psychologami, terapeutami, jeśli jest taka potrzeba, żeby może poodkrywać w sobie różne błędne przekonania, którymi może z którymi idziemy przez życie.
Mhm.
No właśnie, nie płacz, chłopcy nie płaczą, mężczyźni, prawda, nie płaczą, złość jest zła,
Tak. Mhm. Mhm.
dlaczego się boisz, po co się boisz, nie ma co się bać, żeby się temu przyjrzeć po to, żeby jakoś rozkodować te przekonania, jakoś je zmienić.
Mhm. Mhm.
Ale też myślę sobie, że coraz częściej są kręgi mam, kręgi kobiet, w których można się zastanawiać też, co pomaga naszym dzieciom. I myślę sobie, że jeżeli mama, rodzic, dorosły, opiekun oswoi swoje lęki, czy też relacje ze złością, czy też odkryje się na radość, czy na smutek, to wtedy też szybciej otworzymy się na te emocje z dziećmi.
Mhm.
Ja mam na przykład taki przykład z gabinetu, co zrobić, kiedy ktoś odchodzi z rodziny. Czy mogę płakać przy dziecku? No oczywiście, że mama, rodzic może płakać, bo to jest naturalna emocja. Z tym, że jakoś niekoniecznie mówić wszystko o dziecku, jakoś z tym bym na to zwracała uwagę na przykład, tak?
Mhm.
I na przykład mówiła o tym, że płaczę, jest mi smutno, ktoś odszedł albo coś przeżywam trudnego i tyle, może bez jakichś wielkich szczegółów, tak? Ale <clears throat> Też jakoś myślę sobie, że jak my dorośli szukamy wiedzy w podcastach, w książkach, ale no właśnie też na terapii po prostu, to wtedy myślę sobie, dzieci zyskują na tym, tak?
Mhm.
Myślę sobie, że w ten sposób.
Trochę nas naśladują i trochę też widzą, że nie ma czego się bać, ale trochę też fajnie rozkodować to, że właśnie nie ma czego się bać, no nie? Wśród dorosłych, nawet nie tylko wśród dzieci. Że nawet taka konsultacja u psychologa czy wysłuchanie rozmowy to nie jest tak, że okej, mam problem, więc słucham rozmowy z psychologiem albo konsultuję swoje emocje z psychologiem, tylko dlatego, że na przykład chcę wiedzieć więcej, chcę wiedzieć lepiej.
Tak, tak. Zyskują ci, którzy są zaciekawieni emocjami.
Tak.
Dorośli rodzice zaciekawieni emocjami, którzy nie mówią, ja już wiem wszystko albo wiem, jak to robić, tylko przychodzą, zastanawiam się, jak mogę pomóc dziecku i rzeczywiście szukają tej wiedzy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zaczynają czasami od nie wiem, pogubiłem się, to mnie przerasta.
Mhm.
Są też warsztaty na pewno w dużych miastach dla rodziców, jeśli chodzi o właśnie emocje, bo często jest takie coś, że rodzic przyprowadza nawet małe dziecko, już nawet nie nastolatka i mówi, niech pani się zajmie, tak, moim dzieckiem, bo właśnie ma wybuchy złości w przedszkolu.
Tak.
No, wtedy socjalizację można by nawet powiedzieć, bardzo roboczo edukacja, wychowanie rodziców pod względem emocji zaczyna się właśnie od rodzica.
Mhm. Od rodzica. Mhm.
I no, dziecko się uczy od rodzica, od opiekuna, od nikogo innego. I nawet jeżeli mówimy o jakichś grupach wsparcia dla dzieci, to jest zazwyczaj raz w tygodniu, to jest za mało.
Mhm.
Codziennie przebywa dziecko z opiekunem, rodzicem i od niego się uczy.
Z opiekunem.
I te przekonania, sposoby radzenia sobie, przeżywania emocji z nimi potem będą przez cały czas. Jeśli na przykład emocje zostaną stłumione, no to one i tak gdzieś wybuchną, bo emocje gdzieś i tak szukają ujścia. I najgorzej, jak w dziecku będą utrwalane jakieś takie błędne przekonania właśnie w stylu nie płacz, nie złość się, wszystko przecież jest okej, tak?
No właśnie, właśnie, bo dziękuję ci za tą odpowiedź, bo to jest właśnie też ten najtrudniejszy kawałek, prawda?
<clears throat>
Mam takie poczucie. Te trudne emocje, o których cały czas gdzieś tam wspominasz, no bo umówmy się, że one są, nie da się tego uniknąć, że one są. To jest okej, że one są, ale to wciąż nie wybrzmiewa, że to jest okej. Tak jak mówisz, rodzice najczęściej zgłaszają się, albo nawet ja w rozmowach z, nie wiem, znajomymi matkami słyszę, no tak, mam problem wychowawczy, bo mały zaczął, nie wiem, okładać pięściami coś tam, tak, albo rzucać maskotkami, wścieka się, złości się. Jak zaopiekować najtrudniejsze emocje? Jak dać im przede wszystkim, podejrzewam, akceptację, jak je zaakceptować, czy właśnie zacząć od siebie, czy od dziecka, a jak już zaakceptujemy, że one są, to jak możemy siebie poprowadzić i dziecko w tych emocjach, tych trudnych właśnie, w złości, w smutku.
No ja myślę sobie, że przede wszystkim jakoś zaakceptować, że są inne emocje, nie tylko szczęście na przykład, tak?
Mhm, mhm.
Że jest cały wachlarz emocji i zdrowy człowiek, szczęśliwy człowiek, szczęśliwe dziecko, no, przeżywa wszystkie te emocje.
Mhm.
W ogóle sfera emocji jest tak dynamiczna, że jest niemożliwością przejść przez życie i nie przeżyć złości, strachu, właśnie lęku, frustracji.
Mhm.
I może właściwie otworzyć się na takie nowe przekonanie, że złość jest okej, że smutek jest okej, że to jest mi potrzebne.
Tak.
Bo ja myślę, że ciągle pracuje w nas taka myśl, że złość jest zła.
Tak.
Złość jest dobra, złość jest potrzebna, ona też daje nam energię do działania. I jakoś myślę sobie, że jak my sami zaczniemy, tak jako jednostki, już nie patrząc na otoczenie, na to niestety powszechne przekonanie, że krzyk jest zły, że jakoś dziecko płaczące to nie, to najlepiej schować i jakoś wyjść szybko i powiedzieć, że nie wolno tu płakać, tak?
Wstyd społeczny tutaj się pojawia.
Tak, wstyd społeczny w autobusie, prawda, spojrzenia.
Mhm. Tak.
Więc jeżeli my sami zbudujemy sobie przekonanie, że ja mam otwartość na różne emocje, czy to wypracujemy właśnie w terapii, czy to za pomocą różnych kręgów, grup, warsztatów, otwierając się na wiedzę.
Mhm.
Ja myślę w ogóle, że takie oswajanie się, pracowanie z emocjami to jest praca na całe życie.
Tak.
Takie niepoddawanie się w tym, tak,
Mhm.
że w zasadzie żyjemy w takim, taka historia jest u nas, myślę, w naszym kraju, że te emocje zawsze gdzieś były takie, taka była powściągliwość w wyrażaniu. Prawda? Ma być dziecko grzeczne, schludne i lepiej jest widziane to dziecko w kącie stojące cichutko niż to rozrabiające, prawda?
Mhm.
Więc jeżeli jakoś rozliczymy się z tymi przekonaniami w własnej pracy, to też jakoś myślę sobie, będziemy z chęcią, z większą otwartością i pewnością siebie podążać za dzieckiem. Jeśli chodzi o trudne emocje, no myślę sobie, że pytasz tutaj przede wszystkim o złość i lęk, tak? Czego się boimy albo na co się złościmy.
Tak, tak. Tak, tak.
Ja tak sobie myślę, że też jest wtedy większa pewność, jak nauczymy sobie radzić sobie z tymi emocjami.
Mhm.
Bo oczywiście nie chodzi o to, żeby w złości tylko i wyłącznie krzyczeć, ale też jakoś czasami chodzi o to, żeby się w ogóle zatrzymać nad tą złością i gdzieś tam pomyśleć, jak można sobie nią zarządzać.
Mhm.
Więc wtedy jakoś też tak pytasz o to, jak oswoić się, no to myślę sobie, że to jest taka praca na dłużej i też Przede wszystkim praca własna, ja sobie myślę, że to jakoś zgoda na te emocje i potem no, takie przekazywanie to przyszłym pokoleniom, tak, dzieciom. Ale też ja sobie myślę, że warto też o tym, jeśli mówisz o rozmowie, to rozmawiać rzeczywiście wśród dorosłych, tak, jak my traktujemy swoje emocje, tak, czy jesteśmy na to otwarci, czy można w ogóle w towarzystwie, w rodzinie, u nas, wśród przyjaciół się złościć, gniewać, mówić o tym.
Mhm.
Bo też myślę sobie, że my tak często mówimy, rozmawiajmy o emocjach, tylko pytanie jak, tak? Czy ja mogę bliskiej osobie powiedzieć, słuchaj, jestem zła na ciebie, albo zasmuciłam się, jak ty to powiedziałaś.
Tak.
No bo dzieci są doskonałymi słuchaczami i my też jakoś kierując do siebie słowa różne, też potem podobnie mówimy do dzieci, tak? I więc przyglądanie się temu, co mówimy o emocjach, też jest niezwykle ważne.
Dotknęłaś takiej ważnej części, bo mówisz o tym właśnie, że my tutaj rozmawiamy w ogóle o tym i od tego zaczęłam rozmowę naszą, jak rozmawiać z dzieckiem o emocjach.
Mhm.
I oczywiście to jest super ważne, ale jak powiedziałaś o tym, że jak my rozmawiamy między sobą dorosłymi, to myślę sobie, że zupełnie nie znam takich domów, ani na pewno w moim domu tak nie było.
Mhm.
Może tak do końca, jakbym sobie to wyobrażała, że mówimy o tych emocjach, które są właśnie niemile widziane, tak?
Mhm.
O tych trudniejszych emocjach.
Mhm.
Albo zaciśniemy zęby i postanowimy milczeć, bo tak będzie po prostu lepiej.
Mhm. A to w zasadzie zaczyna się od tego prostego pytania, jak się czujesz, ale z taką uważnością, jak się czujesz i czy ta druga osoba pytająca słucha tej odpowiedzi, jak naprawdę się czujesz dzisiaj, tak?
Dokładnie. Tak.
A nie co zjesz, albo jak było w szkole, jak było w pracy, co dzisiaj robiłeś, robiłaś, tylko w ogóle jak się masz. Przecież od tego też zależy, jak będziemy w danym dniu funkcjonować, jak nasze dzieci będą funkcjonować, więc to jest fajne, żeby na to się otworzyć, tak?
Tak. Mhm.
Jeśli dziecko nam opowiada o jakiejś historii z przedszkola albo jakiejś bajce, która go zainteresowała, to dlaczego akurat ta, co sprawiło?
Mhm.
Może jakoś coś to łączy się z jego przeżyciami bieżącymi, więc mówić o emocjach trzeba, ale tak z takim rzeczywiście zaciekawieniem, tak?
Mhm.
Bo jakoś mnie martwi to, że często rodzice się zgłaszają i mówią, no dziecko jest bardzo smutne, albo dziecko właśnie ma wybuchy złości, no i czy ten rodzic jest zaciekawiony, to mnie jakoś tak zawsze interesuje, czy rzeczywiście chce się dowiedzieć, chce, ale nie poprzez oddanie dziecka do jakiegoś ośrodka na terapię, tylko czy będąc dzieckiem tutaj w relacji, ja się dowiem, jak mogę pomóc, jak mogę zacząć z nim rzeczywiście rozmowę o emocjach.
Żeby nie traktować tego w kategoriach problemu, który trzeba rozwiązać na już, prawda?
Tak.
Bo pani w przedszkolu powiedziała, że dziecko uderzyło kolegę, więc ja potrzebuję na już, taki instant, jak to w dzisiejszych czasach, tak?
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak.
Tymczasem o emocjach, z emocjami nie da się instant. Tak jak powiedziałaś na samym początku, to jest praca na całe nasze życie.
Mhm. Tak, tak.
Wiktoria, a powiedz mi jeszcze proszę tak w ramach takiego powolnego, powolnego, spokojnego zakończenia, bo mówimy dużo o tym, co mówić i co ty też chciałabyś słyszeć od rodziców jako profesjonalistka, a czego nie mówić o emocjach, żeby nie utrwalać, wiesz, tych krzywdzących stereotypów, tak jak napomknęłaś już w czasie rozmowy, że na przykład chłopcy nie płaczą, tak?
Mhm. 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 Tak, chłopcy nie płaczą, w ogóle takie nie płacz, po co płaczesz, po co się złościsz?
Mhm. Że takie negowanie tych złych emocji, tak?
Tak, tak,
Tych trudnych emocji, przepraszam, złe określenie. Tych trudnych emocji.
tak. No właśnie, albo co ty baba jesteś, że płaczesz, to niestety ciągle słyszę.
Aha. Mhm, mhm, tak.
Albo na przykład takie wyprzedzanie, że moja córka martwi się, albo moja córka, o właśnie, złości się, a tak naprawdę można by pomyśleć, że wcale nie, może tak nie jest, tak? Także takie wiem lepiej trochę, tak?
Mhm.
Że wiem lepiej od samego dziecka, co czuję.
No tak.
Też takie właśnie najbardziej słyszę takie właśnie zdania o łzach, o smutku, o złości, właśnie o lęku.
Albo dziewczynkom nie wypada krzyczeć. Na przykład ja się z tym spotkałam, tak, że dziewczynce nie wypada.
Tak, tak, nie wypada się złościć, tak, zdecydowanie tak.
Tak jak chłopiec nie powinien płakać, tak dziewczynkom nie wypada się złościć.
Mhm. Często słyszę też takie, moje dziecko od początku było trudne.
Mhm.
No to co to oznacza, tak? Bo na przykład płakało dużo, krzyczało, było takie nadruchliwe, tak?
Mhm.
Albo nieraz spotykam się z czymś takim, jak dziecko jest nerwowe, albo jakieś takie no przestraszone, że moje dziecko jest takie jakieś z ADHD, tak?
Mhm.
Moje takie chyba ma ADHD, bo tak się wierci, a to być może jest właśnie o przeżywaniu, tak? Bo przecież emocje mają też, to nie jest komunikat tylko werbalny, ale w dużej mierze niewerbalny, tak? Czyli wszystko to, co się dzieje z ciałem, z oddechem, no wszystko to, co się dzieje, to też poza słowami.
Mhm. Holistycznie.
Mhm.
Traktować te emocje holistycznie, tak?
Mhm.
Nie w oderwaniu od całości po prostu. Praca na całe życie i bardzo holistyczna.
Mhm. Takie szybkie ucięcie, na przykład ja słyszę, po co krzyczysz?
Mhm.
Po co krzyczysz? Tak? Albo na przykład jakaś taka niewyraźna jesteś, tak?
Mhm.
A na przykład widać, że tak, tak.
Wystarczyłoby zapytać, jak się czujesz z empatią, prawda?
Albo wydaje mi się, że jesteś smutna, czy dobrze widzę, tak?
Mhm.
Czy to jest okej?
Na poziomie języka, gdybyśmy zmienili też, tak jak teraz sobie rozmawiamy, no nie, to aż poczułam to napięcie gdzieś w okolicach tutaj żołądka, wiesz, w ciele, jak powiedziałaś, coś taka niewyraźna jesteś.
Mhm. Mhm.
Taki mi się to...
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Ile razy to słyszałyśmy, tak? Zamiast właśnie z empatią zapytać, co się dzieje.
Tak. Mhm.
Widzę, że jesteś smutna, tak?
Mhm. Albo na przykład zaobserwowałam coś takiego, że nieraz jak dziecko płacze, bo właśnie rozstaje się z dziadkiem na przykład, który przyjechał odwiedziny, to od razu zabieramy i jakoś, żeby tylko to dziecko nie jakoś nie odciąć.
Mhm. Mhm. Odciąć od tych emocji, tak?
No to wtedy tak, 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 tak.
Żeby już była cisza, spokój, żeby już zapomniało. Zaraz zapomnij, da się zabawkę i zapomnij.
Dokładnie tak. Albo na przykład właśnie takie szybkie, jak mówisz, reagowanie w stylu, no tak, tak, dam ci zabawkę.
Odwrócenie uwagi.
Może temu dziecku wcale nie chodzi o zabawkę, tylko o nasze towarzyszenie w tym właśnie smutku.
I ona wcale nie chce teraz odwracać uwagi.
Tak, tak.
Bo jak ta emocja teraz nie przypłynie, to potem ona wróci ze zwiększoną siłą.
Mhm. Dokładnie tak, tak. No i potem oczywiście te zgłoszenia u nas w ośrodkach terapeutycznych, że dzieci się samookaleczają, no to jest ta właśnie wieloletnia w cudzysłowie praca nad tym, żeby właśnie nie wyrażać, chować, tak?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Coś zrobić, żeby odwrócić uwagę od emocji.
Dziękuję Ci bardzo, Wiktorio. Wnioski są takie, że musimy pracować ciężko. <laughs> Nie, tak naprawdę po prostu trzeba, myślę, zacząć od siebie. To trochę wybrzmiewa z każdej mojej rozmowy o emocjach dziecięcych.
Tak, i też tak mówisz, opiekować się i też przyznać, że to rzeczywiście nie jest łatwe.
Opiekować się. Mhm.
Takie uznanie, że to jest tak, praca na całe życie, takie przyglądanie się tym emocjom przez cały czas, to jest, no trwa, no, linearnie, tak?
Mhm.
<laughs>
Ale myślę sobie, że jeżeli nagrodą gdzieś na końcu jest to, że wiesz, poznamy lepiej siebie, poznamy lepiej własne dziecko i jeszcze możemy dostać z nim naprawdę solidną relację opartą na takim, wiesz, zaufaniu, że ja zawsze mówię mojej córce, przyjdź do mnie z czymkolwiek, z czymkolwiek, nie tylko wtedy, kiedy jesteś szczęśliwa.
Mhm.
Przyjdź do mnie, kocham ciebie każdą, jak się wściekasz, ja wciąż ciebie kocham. To nie jest tak, bo ona czasem ma takie, wiesz, no to jest utrwalone stereotypy, że pokłóciłyśmy się, więc już jest między nami coś nie tak.
Mhm.
Mówię, nie, będziemy się kłócić jeszcze wiele, wiele razy, tak?
Mhm.
I myślę sobie, że to robimy dobrze współcześnie jako rodzice. Że mówimy tym dzieciom, jeżeli to robimy oczywiście, że jesteś okej, nawet kiedy się złościsz.
Mhm.
To nie znaczy, że ja przestałam ciebie kochać, tak? Bo kiedyś ta złość była taka właśnie, może coś ze mną nie tak, skoro tyle się złoszczę, nie?
W ogóle takie niebanie się emocji. Ja myślę, że za to trzymam mocno kciuki,
Mhm. Mhm.
żeby współczesne mamy, rodzice, ja tak podkreślam mamy, ale ogólnie rodzice, opiekunowie, żeby otwierali się na to, że emocje no, są okej, no, są w ogóle Stałym elementem naszego życia będą, są wszechobecne i tak to jest.
Mhm. Są okej. Mhm.
I dobrze, że tak jest. Dzięki temu żyjemy, tak.
Oczywiście. Dopóki je czujemy, żyjemy.
Dokładnie.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo, Wiktorio, po raz kolejny. Drodzy Państwo, zostawiam Państwa z tą myślą. Wszystkie emocje nasze i naszych dzieci są absolutnie okej. Dziękuję Państwu bardzo.